Dzień dobry!
Marhaba.
Jak wszyscy wiemy, w Rainbow mamy największy wybór kierunków egzotycznych w najróżniejszych zakątkach świata.
Dla tych jednak, którym marzy się afrykańskie gorące słońce, a przy tym chcieliby poczuć trochę magii Orientu, doskonałą propozycją mogą być wakacje w Tunezji. Ze względu na swoją lokalizację oraz sprzyjający klimat, jest to kraj, do którego śmiało możecie przyjechać o każdej porze roku. Tu warto wspomnieć, że Rainbow jest jednym z nielicznych turoperatorów, z którym możecie tu przylecieć zarówno podczas lata, jak i w zimie.
Nasza oferta jest na tyle szeroka, że do wyboru macie wypoczynek na kontynencie, jak i na tunezyjskiej wyspie Dżerba. Tu możecie cieszyć się beztroskimi wakacjami i odpoczywać na pięknych plażach, z których ten kraj słynie.
My jednak gorąco zachęcamy Was do tego, abyście odkryli wiele wspaniałych miejsc poza hotelami. Świetną do tego okazją będzie wycieczka fakultatywna do monastyru El Dżem, gdzie zobaczycie najbardziej spektakularną budowlę rzymską w Afryce Północnej. Trzeci co do wielkości amfiteatr świata.
Równie ciekawą opcją dostępną dla wszystkich wypoczywających na kontynencie będzie fascynująca podróż przez 3000 lat historii i 4 kultury tworzące dzisiejszą Tunezję. Więcej szczegółów poznacie na fakultecie Tunis, Kartagina i Sidi Bou Said.
Natomiast jeśli wybierzecie się na Dżerbę, możemy Wam polecić objazd wyspy ze wszystkimi czarującymi perełkami tego miejsca. Wspólnym mianownikiem dostępnym dla wypoczywających w różnych regionach tego kraju jest dwudniowa wycieczka na Saharę.
Czeka na Was tutaj prawdziwy miks wrażeń. Na trasie znajdują się zabytkowe, urokliwe miasteczka, wioski troglodytów, hollywoodzkie plenery i zupełnie dziewicze tereny pustynne z soczyście zielonymi oazami.
A dla tych, którzy preferują zwiedzanie i odkrywanie tajemnic i ciekawostek, polecamy nasze kultowe programy objazdowe. Mamy tu na myśli tygodniowe wycieczki Tunezja gorąca jak Samum oraz wielobarwna mozaika. Już od lata 2023 pojawi się zupełnie nowy, trzeci program objazdowy. O więcej szczegółów możecie zapytać swoich wakacyjnych doradców.
Mimo iż te programy nieco różnią się trasą, każdy z nich pod okiem naszych doświadczonych pilotów pozwoli Wam poznać ten kraj w najatrakcyjniejszy możliwy sposób.
A skoro jesteśmy już przy temacie specjalistów, oddajmy na chwilę głos jednemu z nich.
Zapraszam do Tunezji, zapraszam do skorzystania z naszej oferty. Oferta jest naprawdę przebogata, jeśli chodzi o Tunezję. Tunezja to jest kraj kontrastów, kraj, gdzie macie i Saharę, czyli pustynię, macie i góry, macie i morze, macie i jeziora. Wszystko tutaj jest. Zapraszam do skorzystania w szczególności z naszych imprez pod tytułem Objazdówka. Zawsze realizujemy 120% programu.
Najlepszym potwierdzeniem ich atrakcyjności jest fakt, iż nasze objazdówki są w ofercie od wielu, wielu lat i otrzymują od klientów bardzo pozytywne opinie.
Dzieje się tak również dlatego, iż Tunezja to jeden z najbardziej liberalnych arabskich krajów. Lokalni mieszkańcy są przyjaźnie nastawieni do turystów, dzięki temu możemy czuć się tutaj bezpiecznie. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, nie zapominajcie o subskrypcji i łapkach w górę.
Gdy po dniach pełnych wrażeń i słońca znajdziecie jeszcze trochę energii, by wyjść poza hotel, na pewno będzie to doskonała okazja, by posmakować i poczuć prawdziwy orient. Tunezyjska kuchnia jest niezwykle aromatyczna i pachnąca przyprawami. Zapach ostrej papryki, kuminu i kurkumy to tylko wstęp do waszej kulinarnej podróży.
Doskonale łączą się z nią lokalne wina, które ze względu na silne historyczne wpływy francuskie uchodzą za jedne z najlepszych w tym zakątku świata. Spacerując po tutejszych sukach nie sposób nie dostrzec pięknego ceramicznego rzemiosła, srebrnej biżuterii oraz intensywnie pachnących olejków wyrabianych w niewielkich manufakturach.
Wszystkie te produkty czekają na Was na miejscu, mogą jednak stać się też doskonałą pamiątką, która przywoła niezwykłe wspomnienia z tej orientalnej wędrówki.
Tunezja to interesujący i różnorodny, a przede wszystkim wciąż atrakcyjny cenowo kierunek wakacyjny.
Jeśli nie mieliście jeszcze okazji go odwiedzić, gorąco Was do tego zachęcamy. A może byliście już tutaj kiedyś i macie jakieś rady i wskazówki dla podróżujących? Dajcie znać w komentarzach.